Cześć, dzisiaj wam pokażę na sposób na darmowe robuxy. Naprawdę to działa. I no to już zaczynajmy. Wchodzimy na stronę B X Ninja. Tu macie tą stronę. O takie coś i wchodzicie w ten pierwszy link. Dobra, no i jak macie tutaj stronę. Ja już jestem zalogowany, to jest moje konto. To jest moje konto. No i tutaj ta strona, tu jest, chodzi o to, że są takie quizy jakieś w ogóle z Minecrafta, to są też, tylko na razie nie ma. No, o tu i tu, i tu piszę, ile możecie robuxów, jak przejdziecie ten quiz, na przykład o Robloxie, to da wam trzy robuxy. Ja mam aktualnie jeden jeden kropka dwa pięć, to jest prawie pół, pół, no tak, jeden Robux, to jest jeden Robux. No i mm, właśnie coś trzeba robić wyzwania, żeby yy, no na przykład yy, jak chcecie więcej Robuxów, bo to są więcej, na przykład dwadzieścia cztery czy coś, to wchodzicie tutaj nowe oferty, to tu są nowe oferty, ale tu są też szybkie albo najlepsze do McDonald's. Na przykład zainstalujecie McDonald's apkę, to wam da szesnaście robuxów, to jest szybkie. No, więc o, Android, Androidy tu są też dwanaście robuxów, łatwo to się zarabia. Mm. No i tu można też więcej zarobić. Tu bonusy są, o, na przykład trzysta dwadzieścia, nie? Tylko to dłużej jakby się zarabia. Tu jest mm, jakby, żeby dodało wam robuxy do konta, tylko musicie dopiero dać od pięciu, nie da się od jednego czy tam dwóch, tylko od pięciu. Tu giveawaye są i możecie wygrać robuxy też, możecie dołączyć. Questy to zadania w ogóle i coś tam dalej jeszcze. Mm, tutaj są odznaki, to nieważne jest. O, tutaj można kody dać, tylko trzeba jeszcze oferty robić, bo nie da się tak od wejścia, bo tu jest kod i... A muszę to przejść. Mm.
Dobra. No i nie można, bo tu pisze, że muszę jeszcze jednego questa albo więcej zrobić. Tutaj możemy ten mm, zaprosić znajomych i jak oni się zalogują i będą no robili zadania na tej stronie, to jak na przykład zarobią tysiąc robuxów, to że zaprosiliście ich wcześniej, to da wam sto. No więc to się opłaca nawet. No i to w sumie tyle. <clears throat> Ja robiłem kilka wyzwań, bo tu można jeszcze takie szybkie zrobić, na przykład dołącz do ich Discorda, subskrypcję na YouTubie, Instagram, no i jeszcze tam jakieś. No i tu można naprawdę darmowe Robuxy zdobyć. Mm. Y, ja nawet do, doładowałem sobie wcześniej jeszcze kilka. To działa naprawdę, wejdę nawet na stronę weszłem, znaczy na moje konto i to dała Robuxy, więc no to działa. No, może w następnym odcinku wam pokażę, jak dostałem. No i to tyle już. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.